Witajcie, moi drodzy, dzisiaj transformacje ze słowem kluczem, zestaw drugi. Mamy oczywiście przekształcić zdania i zachować znaczenie zdania wyjściowego. W pierwszym zdaniu mamy No one helped Lisa to repair her bike. Należy użyć by w pierwszym zdaniu i w drugim on. Oba są dosyć popularnymi wyrażeniami, więc mamy Lisa repaired her bike all by herself. Jeśli wpisaliście tylko by herself, to oczywiście też jest dobrze. A w drugim będziemy mieć Lisa repaired her bike on her own. W kolejnym zdaniu, we wszystkich tych zdaniach i w zdaniu bazowym, i w przekształceniach będzie chodziło o dwa, bo słowo both to jest obaj, obie, oboje, a either będzie znaczyło dwa w sensie jedno i drugie, i jeden i drugi. W naszym pierwszym zdaniu przekształcenie będzie znaczyło, że i jedna, i druga, każda z nich wzięta osobno jest popularna. Dlatego będziemy mieć rzeczownik, znaczy, przepraszam, czasownik w liczbie pojedynczej. Czyli mamy either song is very popular, czyli każda z tych dwóch piosenek jest popularna. I jedna jest popularna, i druga również. Kolejne zdanie bardzo podobne. Zauważcie tutaj bardzo fajną rzecz ciekawą. Mamy either of these songs is very popular, a w trzecim zdaniu, jak mam nadzieję już uzupełniliście, będziemy mieć either of these songs are very popular. To są identyczne zdania, liczbą się tylko różnią. To drugie zdanie jest z liczbą pojedynczą, czyli czasownik jest w liczbie pojedynczej, a w drugim czasownik w liczbie mnogiej. Żadnych innych różnic nie ma. Podobnie z neither, tylko neither będzie znaczyło żaden z dwóch. W poprzednim zdaniu mieliśmy i jeden, i drugi, a tutaj będzie ani jeden, ani drugi. So neither film is interesting. I podobnie jak w poprzednich przykładach, neither of these films are interesting albo neither of these films is interesting. I ostatnie zdanie, there is nobody else to talk to. Przekształcamy tak, żeby można było tam pisać isn't i oczywiście nie będzie już tam nobody, bo nobody, pamiętajcie, wprowadza w zdanie przeczenie, a mamy do zastosowania przeczenie, więc będzie oczywiście anybody. So there isn't anybody else to talk to. Okay, so thanks for watching and see you soon. Bye bye.